Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, z tej strony Paweł, a na dzisiejszym odcinku zajmiemy się derbami Madrytu. Także ja już nie przedłużam i przechodzimy do tematu. Real Madryt prowadził z Atletico od 20. minuty. Królewscy komplet punktów stracili w doliczonym czasie gry. Bramkę na wagę remisu zdobył Marcos Llorente. Hitowym meczem w La Lidze były derby Madrytu. 2 tygodnie temu podopieczni Diego Simeone wyeliminowali Królewskich z Pucharu Króla. Zawodnicy Carlo Ancelottiego chcieli się zrewanżować za tamto spotkanie. Od pierwszych minut do ataku ruszył Real i uzyskał przewagę. Jednak to Atletico wykreowało pierwszą groźną sytuację. Strzał Alvaro Moraty odbił Andriy Łunin. Po dość mocnym początku w wykonaniu Królewskich spotkanie się wyrównało i do głosu zaczęło dochodzić Atletico. Jednak to Królewscy zdobyli bramkę w 20. minucie. Po błędzie defensywy gości piłka dotarła do Brahima Diaza, a ten z kilku metrów pokonał Jana Oblaka. Atletico mogło bardzo szybko odpowiedzieć. Strzał głową Axela Witsela sparował Andriy Łunin. Później obok bramki strzelał Stefan Savić. Real dłużej utrzymywał się przy piłce, ale był problem z kreowaniem groźnych sytuacji. W 27. minucie niecelny strzał oddał Rodrigo. 5 minut później w boczną siatkę trafił Lucas Vazquez. Atletico odpowiedziało niecelnym strzałem Saula Nigueza i pierwsze 45 minut zakończyło się skromnym prowadzeniem Realu. Królewscy mieli optyczną przewagę, ale konkretniejsi byli zawodnicy Diego Simeone. Na początku drugiej połowy Atletico dopięło swego. Z rzutu rożnego dośrodkował Antoine Griezmann, a Stefan Savić strzałem głową skierował piłkę do siatki. Radość piłkarzy Atletico nie trwała długo. VAR zasygnalizował, że stojący przed bramką Marco Hermoso jest na spalonym i arbiter prawidłowo bramki nie uznał. W dalszych minutach na boisku wiało nudą. Gorąco zrobiło się dopiero po godzinie gry. Z piłką ruszył Rodrigo. Brazylijczyk wpadł w pole karne i oddał strzał. Jan Oblak na raty obronił to uderzenie. Bliski wyrównania był Samuel Lino. W 70. minucie Brahim Diaz powinien zamknąć to spotkanie. W polu karnym ograł Marco Hermoso, ale jego strzał z narożnika pola karnego był niecelny. 7 minut później na prawym skrzydle urwał się Angel Correa i dograł do Antoine'a Griezmanna. Strzał Francuza został zablokowany. W końcówce spotkania piłkarzom Atletico brakowało skuteczności. Królewscy kontrolowali mecz i nie pozwolili rywalom na wiele. Podopieczni Carlo Ancelottiego byli bardzo blisko, by dowieść korzystny rezultat do końca. Aż tu przyszła 93. minuta. Wtedy Memphis Depay dograł do Marcosa Llorente, który oddał strzał w samo okienko. Andriy Łunin był bez szans i derby Madrytu zakończyły się remisem.
Real jest pierwszy w tabeli z przewagą 2 punktów nad drugą Gironą i przewagą 8 punktów nad trzecią Barceloną. Natomiast Atletico jest czwarte i ma stratę 10 punktów do królewskich. Tak więc z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, byście byli na bieżąco z nowymi materiałami. Także do zobaczenia na kolejnym filmie, miłego wieczoru, trzymajcie się i cześć!